Nie wiem, kto ma więcej radości, czy ja, patrząc na szczęśliwą Miśkę, czy szczęśliwa Miśka. Zobaczcie, co się dzieje. Odrobina mrozu, trochę śniegu, zamarznięte jezioro i pełnia szczęścia. Radość na maksa. To co, Misiulka, jeszcze jedna rundka? Jeszcze jedna i będziemy wracać, co? Chodź, Misia. Chodź. Dawaj, Misia. Dawaj. No i okej. I teraz możemy wracać, co? Nie? Jeszcze jedna? No to dawaj. <laughs> Się psisko zmęczyło, co? No i dobra. Chyba wystarczy. Możemy wracać, co? Misia, powiedz, jak się na to zapatrujesz? Nie, byś jeszcze tutaj została, co? Ale przyjdziemy jeszcze. Tak? Zobaczymy, co się w domu dzieje. Zobaczymy, co kot robi. Co Klusia robi. O, proszę. A Misia, chodź. Chodź tutaj może. No, szukaj, szukaj tutaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Brawo. <laughs> Klusia ma godnego zastępcę, jeśli chodzi o kopanie, co? Brawo. No. Dzisiaj dla odmiany kopanie w jeziorze. Smaczne. Tak? Takie nie za ciepłe. Nie za suche. No dobra, wiesz co, ale może wystarczy. Co tego lodu? Nie, jeszcze troszkę. Dobra, Misia, chodź, napijesz się w domu, tak? Troszkę możesz pojeść, ale tak wiesz, za dużo to chyba nie za dobrze. Chodź, Misiu, idziemy. No chodź. <laughs> Chodź. Chodź, Misia, zostaw to. Co tam, jakiegoś bobra namierzyłaś? Chodź, zostaw bobry. Niech sobie siedzą pod ziemią.